Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak układam włosy. No mam tak po prostu na bok włosy ułożone, co prawda mi wchodzą, bo tutaj trochę mi brakuje do perfekcji. No ale dobrze, zaczynajmy, bo to nie ma co czekać, a więc na początku motam sobie po prostu włosy, aby było je łatwiej układać. No i to wygląda mniej więcej coś w tym stylu. No i mam teraz zupełnie tutaj we włosach wszystko rozwalane, więc wycieram włosy, bo muszę mieć je suche, żeby zadziałał mi mój żel, który posiadam. Tak mniej więcej wycieram, bo tak rano na ogół nie mam czasu, jak idę do szkoły. No i mam lekko wilgotne włosy. No i już się włosy dobrze też dosyć układają, tak trochę się układają, dużo brakuje bardzo do perfekcji. No i teraz sobie bierzemy piankę do włosów. No i sobie nakładamy na rękę. Tak. Mamy tyle. Mało, tak. No i teraz musimy sobie myśleć, jaką chcemy mieć fryzurę. Sobie zawsze czesuję to na dół. Sobie rozcieram trochę. Biorę tak, potem tak. I sobie to teraz zaczynam układać, sobie dodaję troszeczkę pianki i sobie ją wcieram we włosy. Hops. Jak widać, nie wyglądam na razie zbyt pięknie, ale to jest kwestia czasu. Dobra, nigdy nie będę piękny. Przyznajmy się do tego. I tutaj poprawiam sobie po prostu. Tutaj troszeczkę trzeba na bok. Tutaj trochę pianki zostało na tym, więc tak sobie wcieramy. Tutaj jeszcze wytrzyjmy i tutaj teraz jeszcze grzebieniem. Tutaj jeszcze tak. No i tak zawsze staram się Wam ułożyć włosy właśnie zanim zacznę Wam nagrywać filmik i to mniej więcej mi trwa te 2 minuty, które właśnie widzicie. Fryzura jest no taka sobie, no nie powiem, tutaj tak się ustawię, jeszcze z tyłu się ustawię. Z tyłu ja w ogóle nie układam włosów, bo normalnie się układają, jak widzicie. Z boku tutaj też trochę nie pozostaje do życzenia, chociaż tutaj powinienem jeszcze brać to chyba bardziej na bok, tutaj tak mi się zdaje, chociaż to jest dobrze. No, więc tak mniej więcej układam włosy, to mi zajmuje 2 minuty, więc jest akurat tak przed filmikiem, aby mieć po prostu czas. Tak, jeszcze chciałbym poruszyć pod koniec jedną sprawę, jak wam się to chciało oglądać. To jest taka informacyjna część, więc jak chcecie, to możecie wyłączyć. Jeśli kogoś się to interesuje, to może zostawić. Że robimy dla Was filmik, to wrzucimy na Facebooka, że już się montuje filmik, tutaj 1 godzina wersja pewnej piosenki. No i tutaj chciałam sobie nagrać taki film, piosenkę, która ma 22 miliony wyświetleń. Nazywa się Mój Ziomek. Wszyscy mają z tego bekę. I uznam, że może na tym się trochę wybije, że to mi doda wyświetleń, ale potem jak wrzuciłem na YouTube'a, miało być o 15, to YouTube dał mi blokadę na ten filmik, światową blokadę. Przez co jak jeszcze dostanę jedną taką blokadę, w ogóle nie będę mógł go nagrywać chyba, czy tam stracę jakieś funkcje po prostu.
na YouTubie. Więc raczej wam nie będę robić żadnych wersji jednogodzinnych, co jest lepsze dla was. No ale dobra, jeśli film Ci się spodobał, zostaw lajka i jeszcze tak ostatecznie film jest znów tak słabe oświetlenie i znowu taka słaba sceneria, gdyż nagrywam telefonem, gdyż jakoś po prostu nie mam dostępu do komputera ostatnio i muszę sobie jakoś radzić, a że challenge mam, no to nagrywam. Więc zostaw lajka pod spodem, żeby mnie wesprzeć, może mi się jakoś uda dostać do komputera jutro. W ogóle wam będę zaczynać nagrywać już po częściach ten ohydny napój challenge. I mam dla was pomysł na nową serię, która wam się na pewno spodoba. Pomysł mi dał mój brat, ale to do tego podejdziemy później. Zostaw lajka pod spodem, żeby mnie motywować. Do zobaczenia. Cześć!